Standardowo witam wszystkich, zaczynamy od dnia pierwszego giftowania prezentów, losujemy oczywiście ludzi z komentarza, więc jeżeli chcesz na przykład taki zestaw, wpisz swój nick w komentarzu i napisz Sigma plus twój nick w komentarzu, a będziemy losować w następnym shorcie osobę, która wygrała dowolny przedmiot ze sklepu. Zapraszam również na sklep z tanimi fałdolcami, który macie oczywiście w komentarzu przypiętym na tym shorcie. Macie cały cennik, także zapraszam, link w przypiętym komentarzu. Kupujemy V-Dolce na konto, giftem, konto Netflix, program Adobe, ekipaki, karnety bojowe i z kodem Grabovsky pod YouTube macie minus cztery procent na cały asortyment oraz pierwsze pięć osób dostaje zniżkę dwadzieścia procent, czyli razem masz dwadzieścia cztery procent, także myślę, że warto. Jest też oczywiście giveaway na dziesięć tysięcy V-dolców, a wymagania są takie, żeby wpisać mój kod w sklepie Grabovsky, podłoga YouTube, subskrypcja z dzwoneczkiem i wygrywają oczywiście cztery osoby, także są szanse naprawdę duże. No i to tyle, do zobaczenia, do następnego.